Cześć, siemano, jestem Kacpuś. Dzisiaj przedstawię wam moje konto V2, czyli odcinek moje konto V2, ponieważ nie nagrywałem długo, nie chciało mi się, dlatego nagram dla was ten drugi odcinek z mojego konta, żebyście nie mówili czasami, o Jezu, ty w ogóle masz jakieś inne konto, kupiłeś czy coś. Nie, nie kupiłem, od razu mówię, to jest ten samo konto, tylko po prostu dużo puszowałem i w ogóle. Także mordeczki. Jak widzicie, mam pucharków 7125, no i dobra, to jest na razie na tyle. No, nabiłem 7000 wczoraj dokładnie. Mam awatar, ten sam link Expo Biedry, polecam. No i dobra, teraz wchodzimy w Brawl Stars. No jak widzicie, mamy Shelly, dwa Star Powery do wyboru, od koloru do wyboru po prostu. Ale ja wolę plaster, 20 ranga oczywiście. No i tak, Bull na 20 randze też. Bez Star Poweru niestety dobra. No i oczywiście, jak widzicie, kupiłem tego Bulla, tego touchdown niebieskiego, nie wiem. Rosę nabiłem też na 18. Dobra, Daryla nabiłem na 18, El Primo i Bo wczoraj wszystkie. Barleya wczoraj nabiłem na 16 rangę. Na tej mapie się zarąbiście gra Barleyem i Dynamike'iem. To są po prostu idealne postacie. El Primo też w sumie się fajnie gra. Potem wydropiłem Pam, ale to było z Brawlboxa i no i to było w sumie w piątek, a dzisiaj jest poniedziałek bodajże. Tak, nie. Tak, dzisiaj jest poniedziałek. Tak, tak, mordę. Dzisiaj jest poniedziałek, a w piątek go wydropiłem. I ją wydropiłem. No, Pamkę. To jest mój ulubiony epic. Potem Nita wbił na 16, Colt na 16, jak widzicie, Poco na 16, Rico na 16, Frank na 16, Piper na 15. Wiem, niby mówiłem, że to jest moja ulubiona postać, ale naprawdę nie gram nią teraz, bo nie ma fajnych. Brock na 15. Ogólnie wszystkie puszuję tak do 15, teraz wszystkie puszuję do 16. Do 16 zostało mi 6 postaci, 7 w sumie, ale Tika zanim nabiję na 15 w ogóle. Bo wiecie, no ale Tik to nie jest dla mnie postać. I z góry was przepraszam jeszcze, bo pewnie słyszeliście takie dźwięki, że jakieś tam talerze i w ogóle coś tam coś, ale po prostu to są moje koty i one hałasują, bo teraz one są małe i się bawią, wiecie, o co chodzi. No i tak, brakuje mi 7 postaci do odblokowania. No i tak, no naprawdę dużo się zmieniło na moim koncie. Teraz przejdźmy do w ogóle mojego klubu. Jest to Polish Brawlers. Pozdrawiam wszystkich. Może kiedyś zrobimy z podglądania klanowiczów odcinek. Może piszcie w komentarzach jakąś propozycję. Może podglądanie znajomych. No i tak, wchodzimy na mój profil, w sensie na Trophy Roada. No jak widzicie, 7121 pucharków. To żaden fotomontaż. No i tak, no i ostatni odcinek skończyłem tutaj. Miałem 3880. Dobra, teraz się cofnijmy tu. No i jak widzicie, mamy awatary. Awatary chyba się zmieniły dwa. Tak, dostałem ten tutaj taki. Dostałem ten właśnie za 7 koła. Jezu, wyszłem z tego. No i tak. I tak, potem dostałem też awatar Pam, to też się zmieniło. No i tak, i Tika. No i to się zmieniło tak naprawdę. No i potem to już nic z awatarów. <clears throat> Chciałbym ten mieć awatar w sumie, Leona. No i tak. 7121 pucharków najwięcej. 220 winów. Zmieniło się o Czekajcie. 80 winów, nie. Tak? Nie. Nie, 40 winów na 3 vs 3 zrobiłem przez tydzień, przez 10 dni tak naprawdę, więc trochę mało. Nie gram 3 vs 3, jak wam już mówiłem. Potem 119 na solo, czyli 10 nabiłem tak naprawdę. 88 miałem, nabiłem 30 pucharków. No tak naprawdę 30 pucharków. Jakie 30 pucharków? 30 winów, Boże. I na duo 249, a miałem chyba 100 coś. To 100 winów w 10 dni, co idzie to czas się zwiększył do 5.15 na Robo Rumble. No i Big Boss podaje, że się nie zmienił, ponieważ nie grałem Big Bossa jak na razie. No dużo się zmieniło. I 58 level, czyli chyba o 11 albo 10 leveli więcej. No i w sumie wam pokażę już klan. Przyjaciół wam nie będę pokazywał, bo będę jeszcze nagrywał może o przyjaciołach. No. No i w sumie to by w sumie było na tyle. Mam 3400 tych gwiezdnych punktów, 6 biletów na wydarzenie, no i już wam nie będę dalej mówił. Także to by było na tyle już. Jeżeli ten film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji, żeby być na bieżąco. No i co? Piszcie w komentarzach propozycje na następny film, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, no elo!